Jeśli teraz pominiesz ten post, Chrystus być może już nigdy nie pojawi się w twoim życiu. Wielu ludzi przewinęło dalej, ale ty zostałeś. Jako wyraz twojej wiary napisz w komentarzu amen. Chcę z tobą chwilę porozmawiać. Wiem, że ostatnio w twoim życiu wiele się wydarzyło. Mimo wszystko nie przestałeś wierzyć w Jezusa Chrystusa. Twoja wiara została poddana próbie, a teraz nadchodzi nagroda. Dziś otrzymasz wyjątkowy dar. Posłuchaj, Bóg sam mówi teraz do ciebie: błogosławieni, którzy mi się poddają, albowiem oni z pewnością pozostaną w moim królestwie. Błogosławieni, którzy mnie znają, albowiem z pewnością posiądą oni władzę w moim królestwie. Błogosławieni, którzy ku mnie dążą, albowiem z pewnością uwolnią się z więzów szatana i cieszyć się będą moimi błogosławieństwami. Zapisz ten post i obserwuj mnie w przyszłości. Usłyszysz więcej słów Bożych. Pamiętaj, Bóg jest z tobą. Jeśli chcesz, aby Chrystus zaopiekował się twoimi bliskimi, udostępnij ten post dalej. Niech Bóg błogosławi ciebie i twoją rodzinę. Polub ten post i zobaczmy, ilu prawdziwych chrześcijan jest wśród nas. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Amen.